Szóstego maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. Rok od śmierci Kentaro Miury, jaki dał światu jedno z najlepszych i najmroczniejszych fantasy w dziejach. A co się ceni, mrok ów obserwowaliśmy tak w tej warstwie oczywistej, wizualnej jako przemoc, jak również w nieco subtelniejszym wymiarze, jako wybory i emocje im towarzyszące. Wieść o śmierci autora nie obiegła jednak świata tak od razu. Dowiedzieliśmy się o tym dopiero dwudziestego maja. Kentaro zmarł w wieku pięćdziesięciu czterech lat z powodu rozwarstwienia aorty. Na kanale było już kilka filmów dotyczących Berserka. Jeżeli jednak ktoś jakimś cudem nie ma pojęcia, o czym mowa, to Kentaro Miura był japońskim twórcą mangi Berserk, ukazującej się od ponad trzydziestu lat, a przedstawiała ona losy samotnego najemnika Gutsa, który zaprawiony w trudach życia i wiedziony pragnieniem zemsty, wyrąbuje sobie dalszą drogę swym ogromnym mieczem, nierzadko tak przez stada demonów, jak i ludzi, którzy stają mu na drodze. Nie chcę jednak, by ten filmik był takim laniem wody o niczym, nie chcę wspominać przeszłości i tego, jaki Berserk był super. Zamiast tego zobaczymy na przecieki odnośnie dalszej fabuły, która jednak nie wiadomo, czy będzie kontynuowana. Najnowszy rozdział, jaki ukazał się po śmierci autora, wieńczony jest napisem The End, podczas gdy wcześniej inne miały zawsze To Be Continue. Nie mamy jednak oficjalnych informacji co i jak. O teoriach dotyczących prawdopodobnych tropów fabularnych nagrałem niegdyś materiał, ale teraz spojrzymy nie tyle na teorie, a na informacje, które padły gdzieś w wywiadach, zdradzając przyszłość opowieści o Gutsie. Przy czym nie są to wieści najnowsze, bo obiegły świat prawie dziewięć miesięcy temu. Wspominałem o tym na swoim fanpage'u. Wedle wieści z wywiadu z Kentaro Miurą, opublikowanego dopiero po jego śmierci, Berserk na ten moment opowiedział już sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent całej zaplanowanej fabuły. Oznacza to, że tak naprawdę kawał historii jest jeszcze przed nami. Sam skłaniałbym się raczej, że to dopiero jest raczej sześćdziesiąt procent niż osiemdziesiąt procent, bo padło również info, że Miura praktycznie skończył plan fabuły i postanowił jeszcze rozwinąć nieco opowieść. W obecnym momencie mangi Guts wraz z towarzyszami jak Schierke, Farnese i reszta jego gromady przebywa na wyspie elfów, ale niebawem ma nadejść koniec ich wspólnej podróży. Wraz z zakończeniem arku Elfheim nastąpi koniec drużyny, a historia wejdzie w nową fazę. A co czeka nas w tej dalszej fazie? Mamy ponoć dostać więcej historii Szkieletowego Rycerza. Byłoby niesamowite, gdybyśmy otrzymali cały ark retrospekcji, tak jak było to w przypadku Golden Age Arc.
Tyle, że teraz śledzilibyśmy drogę króla Gajzerika do zostania szkieletowym rycerzem i narodziny Zoda jako jego bestii ciemności. Kentaro Miura wspominał też o walkach, podkreślam walkach, liczba mnoga, z Griffithem. Co oczywiste, większość z nich nie będzie rozstrzygnięta, ale znacznie ciekawiej prezentuje się info, że Guts zmierzy się także z dotychczasowym sojusznikiem, czyli właśnie szkieletowym rycerzem. Sam spekuluję, że Guts może zaprzepaścić jakąś okazję na pokonanie Griffitha, gdyż ten przecież dzieli ciało z dzieckiem Kaski i Gutsa. Korzystniejsze by było zatem najpierw oddzielenie dziecka od Griffitha. Rycerz może nie mieć takich skrupułów i będzie chciał wykorzystać okazję, ale Guts będzie chronił dziecko przed śmiercią. Musi zatem jednocześnie ratować Griffitha, stając naprzeciw rycerzowi. A skoro mamy lepiej poznać przeszłość rycerza, to wnioskuję, że będzie to jego koniec i Guts go po prostu zniszczy, aby móc kontynuować dalej swoją drogę. Griffith ucieknie, no i dopiero będzie kombinowanie, jak oddzielić go od dziecka, by następnie pokonać samego Griffitha. Ale sama perspektywa pojedynku Gutsa i szkieletowego rycerza to jest coś absolutnie niesamowitego. Już widzę, jak Guts w tej zbroi berserkera walczy ze szkieletowym rycerzem, którego zbroja tak naprawdę też jest czymś w rodzaju zbroi berserkera. Jak jednak faktycznie będzie? Ja ciągle wierzę, że się przekonamy. Są pogłoski o kolejnym anime ze świata Berserka, zatem może to stworzy jakąś okazję, by i pchnąć mangę do przodu. Inna sprawa, czy wy tego chcecie? Czy fani tego chcą? Czy chcą, aby kontynuowano serię bez jej ojca? Czy może lepiej, aby ta zakończyła się właśnie na takim etapie, na jakim jest? Ja wiem, że kontynuatorzy często psują oryginalne dzieło, ale mimo to ja chciałbym ciągu dalszego, zwłaszcza że fabuła jest z grubsza rozplanowana. Tyle! A co dalej? To po prostu zobaczymy. Cześć!